Wracając do katechezy na temat sprawiedliwości i miłosierdzia, pojawia się zagadnienie czasu. Kiedy spoglądam na zegarek i sekundy lecą, no to przypomina mi się to, co kiedyś jeden z profesorów u nas w seminarium powiedział. Oczywiście cytując Kanta, Immanuela Kanta, który był bardzo uporządkowany w czasie i w królewieckiej przestrzeni, że człowiek ma problem z czasem i przestrzenią. Odniesieniu, no ja na przykład nie mam geometrycznej wyobraźni, a są tacy, którzy potrafią właśnie jakieś tam przestrzennie to widzieć. I to będzie dotyczyło także zagadnienia czasu. Musimy sobie postawić przed oczy taki obraz. Okrąg, półprosta, tak? Taki wektor i odcinek. Jeśli to będziemy mieli przed oczyma, to zobaczymy, że ta pierwsza figura nie ma początku i nie ma końca. Nazywano to po łacinie wiekuistością. Ewum. I jest tylko jeden podmiot czy element tego zbioru. To jest Pan Bóg. Nie ma początku i nie ma końca. Jestem, który jestem, powie Mojżeszowi. Półprosta ma początek i nie ma końca. To będą byty duchowe. Wyznajemy w credo, że wierzymy w Stworzyciela rzeczy widzialnych i niewidzialnych. I tu staje ta rzeczywistość niewidzialna. To będą aniołowie i to będzie nasza nieśmiertelna dusza. Jest początek i pamiętamy, że tutaj Bóg stwarza naszą nieśmiertelną, niepowtarzalną duszę, nawet kiedy mamy do czynienia, a był taki czas, że miałem, z bliźniakami jednojajowymi, trudno ich było rozpoznać, to dwaj różni ludzie. Ponieważ dusza ta jest niepowtarzalna i jest nieśmiertelna. I to dotyczy wieczności. Proszę zobaczyć, że to dusza nieśmiertelna w funkcji właśnie pragnienia nieśmiertelności, ale tego, co byłoby też jakąś podmiotowością. Niektórzy powiedzą tak zwane ja transcendentalne, że to zawsze jestem ja. Ja mogę zamknąć oczy tutaj i przenieść się na trynek i znaleźć się w przedszkolu.
Mogę przenieść się na Asnyka i znaleźć się w szkole podstawowej. Mogę przenieść się na Wróblewskiego i być w liceum. I mogę powędrować do seminarium. To zawsze jestem ja. Natomiast odcinek to jest czas. Ma początek i ma koniec. Dotyczy wszystkiego, co jest ciałem, materią. I dlatego człowiek jest istotą, jest stworzeniem Bożym, złożonym, nie? Złożonym z ciała i duszy nieśmiertelnej. W przeciwieństwie do aniołów, którzy są duchami czystymi, to znaczy nie mają złożenia. I tylko w tym kontekście możemy rozumieć wieczność piekła dla zbuntowanych aniołów. Natomiast my jeszcze mamy ciało, które jest w czasie, złączone z nieśmiertelną duszą. I ten czas zostaje nam dany jako przejaw i miłosierdzia, ale też i sprawiedliwości. Bo jeśli Pan Bóg odpuszcza nam grzechy w sakramencie spowiedzi świętej, to przecież zostaje zadośćuczynienie. A to zadośćuczynienie odnosi się do czasu. I dlatego mówimy o tym, że zostaje kara doczesna, którą możemy odpokutować, ale też i przez odpusty zupełne ją zniwelować, a jeśli umrzemy w stanie łaski, pójść do czyśćca i pokutować. Przy tym, że my mamy zagadnienie, jakie tam będzie ciało, ale święty Tomasz z Akwinu powiedział krótko, ten, który cię stworzył, nie martw się. On wie najlepiej, zanim nasze ciała zmartwychwstaną. I tutaj jest ten dylemat, nie? Że my nie potrafimy zrozumieć tego, że jest czas i jest wieczność. Czas jest związany z... Ja nigdy z fizyki nie byłem dobry, pewno tutaj na sali są tacy, którzy się by tym bawili, nie? Że czas to jest coś, co trwa, ale w tym znaczeniu czas jest pojmowany jako ma początek i ma koniec. I to dotyczy tylko rzeczywistości, która jest rzeczywistością materialną, cielesną, byśmy powiedzieli tak w cudzysłowie ziemską. Natomiast to, co odnosi się do ducha, zawsze wkracza w pojęcie wieczności. I dlatego ma początek i nie ma końca. I dlatego nasz Pan Jezus Chrystus mówi, cóż tego, że człowiek cały świat zyska. Czyli wszystkie dobra, jakie są możliwe, a na duszy poniesie niekorzyść. Taka jest cena, no właśnie. I ludzie kiedyś patrzyli sub specie aeternitatis, nie? Eternitas, wieczność, pod kątem wieczności. Jak powie święty Ignacy z Loyoli w swoich ćwiczeniach duchownych, czy to posłuży mi ku wieczności szczęśliwej?
I te dobra, które posiadam, i te talenty. Jak ja z tego skorzystam w odniesieniu do wieczności? Dzisiaj wielu ludzi, proszę pamiętać, jak to Stanisław Michalkiewicz powiedział, my tutaj prowadzimy wielkie rozważania na temat zbawienia i wieczności, a ludzie po pierwsze w ogóle nie myślą o wieczności, a tym bardziej o zbawieniu. Ponieważ są tak horyzontalni, że widzą tylko doczesność. I dlatego mówią, że czas to pieniądz. A Bóg zapłać ich nie interesuje, bo ich waluta watykańska nie interesuje. A właśnie na tym to polega, że Pan Bóg w swej sprawiedliwości zawsze jest wypłacalny. Za to, co zrobiliśmy w czasie. Natomiast zagadnienie wiekuistości Boga, że nie ma początku ani nie ma końca, i to jest objawienie, jestem, który jestem. Do tego też człowiek może dojść swoim rozumem nieuprzedzonym, że istnieje jedyna istota, która jest, byśmy tu powiedzieli, najwyższa, czy filozoficznie absolutem. I to jest jedna z praw naszych wiary katechizmowych. Mówię jeszcze raz, podkreślam, w polskiej tutaj yy, metodyce katechetycznej. To był kiedyś taki, nagrywałem w Tygodniku Powszechnym, pojawił się taki artykuł, że, że tylko w polskich katechizmach jest te sześć prawd wiary, które dzieci muszą się uczyć, a tam jest właśnie taka przerażająca prawda o Bogu, który jest sędzią sprawiedliwym, ale tam też jest na przykład ta prawda, że jest jeden Bóg. I do tego Sobór Watykański pierwszy powie, że dojdzie każdy nieuprzedzony umysł, że istnieje byt nieskończony, który jest absolutem. No i trzeba pamiętać, że takie nauki, powiedzmy jak matematyka czy geometria, one są oparte o myślenie właśnie takie, że przyjmuje się a priori i z tego się wyprowadza. Mogę tutaj zacytować w takim gronie księdza profesora Józefa Tischnera, który na pewne dylematy, czy Pan Bóg jest, miał odpowiedzieć. Nie pamiętam imienia. Powiedzmy, Jasiu, i słonko jest, i kwiatek jest, i ty, Jasiu, jesteś, i Pan Bóg jest. No. I tak to wygląda. Właśnie ta kategoria istnienia jest podstawowa, nie? Jestem, który jestem, to jest tylko Pan Bóg. Trójcy Święty, jedyny. A to już jest prawda objawiona. Jestem i nie wszystek umrę, jak mówił Horacy, to to już jest wieczność. I dotyczy właśnie mej nieśmiertelności. Tu niedaleko jest Centrum Onkologii nasze gliwickie. Tam wszyscy, którzy są, Mają pragnienie nieśmiertelności. I to jest pocieszające, bo to dusza daje znać o sobie, nie wszystek umrę. I jest czas, który tutaj jest liczony. O, minęło dziewięć minut pięćdziesiąt siedem sekund. Ma początek i ma koniec. Więc, że coś się skończy, jak jest czas psychologiczny jeszcze musimy powiedzieć, że oprócz tego czasu, który jest mierzalny, jakimś metrum, jest czas psychologiczny. Każdy wie, że miła pogawędka w dobrym towarzystwie, oby się ten czas nie skończył. Ale jakbym tu w telefonie zobaczył, że na dywanik wzywają, o, to niech się jak najszybciej to kończy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.